Witam moje kochane skorpiony w czytaniu romantycznym, partnerskim. Przypominam, że moje czytania nie mają ram czasowych, czyli to nie jest czytanie na ten miesiąc. Kiedykolwiek się natkniecie, może być aktualny. Zabieramy się od razu, bo ja lubię od razu do rzeczy przechodzić, do czytania i chciałabym zobaczyć, jaka jest ogólna energia dla moich kochanych skorpionów. Słuchajcie, dziękuję Wam serdecznie za Wasze cudowne komentarze. Naprawdę jestem Wam ogromnie wdzięczna za, um, za zwrotny komentarz właśnie, żebym wiedziała, czy jestem na dobrej drodze i piszcie mi na przykład, jakie czytania byście chcieli, bo um, cokolwiek, co pomoże po prostu um, ulepszyć ten kanał. Ok, słuchajcie, mamy żeńską energię, która opowiada o umiejętności otrzymywania, tak? Czyli e, czy jesteście otwarci na to, żeby dostać, e, dostać coś, tak? Mm. Zobaczmy, jak to się będzie miało do reszty kart. Jeszcze jedną może poproszę. Jeszcze jedną kartę poproszę. Jeszcze jedną kartę. Ups. Słuchajcie. Jedną. Okej. Um, wow, jakieś błogosławieństwo, słuchajcie. Spokój. Mm, poczucie bezpieczeństwa. Um, może dobra wiadomość, nowe życie też, tak? Jajko reprezentuje nowe życie. Zobaczymy, jak reszta kart, co reszta kart nam powie. Okej. No pięknie, bardzo piękna energia, słuchajcie. Um, jakie wskazówki, jeśli chodzi o miłość? Uuu, jak wskoczyło. Okej. Okay. Jeszcze jedno. Słuchajcie, wyskakują mi po prostu, pół talii mi wyskakuje.
Okej, ta jest do góry nogami. Słuchajcie, ta karta mówi o emocjach. Być może właściwie zacznę, też o, właściwie zacznę od tej, bo to, że one są, wyskoczyły razem, też ma znaczenie. Ta karta mówi, że jest w waszym życiu jakiś, nie wiem, paradoks, którego nie możecie na dzień dzisiejszy rozwiązać. Jakąś zagadkę macie, tak? Um, po prostu męczy was jakieś pytanie, na które nie potraficie w danym momencie odpowiedzieć, tak? Nie wiecie, jaka jest odpowiedź. I um, jakby tutaj um, Wszechświat was nawołuje do tego, żebyście cierpliwie poczekali, tak? Ten paradoks się rozwiąże, ale nie w tej sekundzie, tak? Nie w tym momencie. Trzeba będzie poczekać. Um, I ta karta mówi o emocjach, kiedy zachodzą jakieś zmiany, tak? I um, od nas zależy, tak? Jak y, zareagujemy na zmianę, która na przykład na dany moment nie wiemy, czy to jest dobra zmiana, czy zła zmiana, tak? Um, więc pozwólcie, jakby podejdźcie do, do tematu um, spokojnie, tak chłodno yy, i po prostu ufajcie, że, że dostaniecie tą odpowiedź, że to się rozwiąże. No jest bardzo ważne, czy my na przykład podejdziemy do, do jakiegoś aspektu negatywnie, tylko dlatego, że nie wiemy właściwie, co nam to przyniesie na dłuższą metę, tak? No możemy spojrzeć ufnie na to i wierzyć, że, że to będzie coś dobrego i pozytywnego, a możemy zamartwiać się i roztaczać czarne wizje, prawda? Natomiast ja mam tutaj, słuchajcie, dużo takiej spokojnej energii, takiej akceptacji, tak? Te dwie karty o tym mówią, akceptacja i takie przyzwolenie na to, co się dzieje, z, ta, z takim spokojnym sercem właśnie. No ciekawa jestem, jeszcze zobaczymy, jak te karty będą się miały do reszty rozkładu. Um, zaraz zobaczymy. I no, może wezmę tę talię. Zastanawiałam się, którą talię wybrać, ale wybrałam Dobrego tarota, tak się nazywa. No i zobaczmy, co moje skorpiony powinny wiedzieć, jeśli chodzi o sprawy miłosne. No ciekawe, takie dosyć tajemnicze to, co powiedziałam wcześniej było, tak? Bo dla każdego to będzie oznaczało co innego. W każdym życiu, każdego z Was w życiu dzieją się inne rzeczy, wiadomo, to jest czytanie ogólne. Um, natomiast ciekawa jestem właśnie, czego to się tyczy. Mhm. Cztery buławy. Jeżeli Wy jesteście sami, to jakby ze spokojem patrzycie na przyszłość, nie martwiąc się, kiedy ktoś do Was przyjdzie. Um, czuję straszny spokój, słuchajcie, straszny, nie straszny, cudowny, cudowny spokój z tego czytania. To jest jakby wy sobie cichutko przywołujecie e, tą osobę, e, natomiast nie jesteście jakby zestresowani tym faktem, że, że nikogo nie ma w danym momencie. Mhm. Dokładnie, rozglądacie się. Mhm. To jest bardzo dobra karta, słuchajcie, no i ja chcę jeszcze rozłożyć resztę, żebym wiedziała, jak to wszystko się ma jedno do drugiego. Bardzo pozytywna karta. Jeżeli nie jesteście właśnie, y, jesteście sami, no to jest potencjał, że ktoś się pojawi. Ale właśnie wasza postawa tutaj ma bardzo ogromne znaczenie, to, że wy macie taki spokój w sobie. Mm, co moje skorpiony jeszcze powinny wiedzieć? Mhm. Hmm. Okej, macie miłość, wow.
Hmm. Coś nowego, okej. Okay. Oh, wow. I na spodzie macie asa pucharów, który też może zwiastuje mm, nową miłość, nową ofertę. Dla niektórych, dla niektórych, słuchajcie, od, um, odbieram bardzo silny vibe, że ktoś jest w ciąży, słuchajcie. Mhm. Dobra, ja muszę to powiedzieć. Dla niektórych z Was, e, oczywiście czytam zarówno dla e, ludzi, którzy są samotni albo którzy są w związku, tak? Także nie wszystko będzie rezonowało w stu procentach. Niektórzy z Was em, właśnie spodziewają się dziecka, może zaszli w ciążę, może dopiero się dowiedzieliście, tak, że jesteście w ciąży. E, albo jeżeli mówię do panów, że wasza partnerka jest w ciąży. I wy jakby nie do końca wiecie, czy wy jesteście gotowi na to dziecko, czy nie. Natomiast jakby akceptujecie to, co do was przyszło, z otwartym serduchem, tak? Przyjmujecie to, tak? Z otwartymi ramionami. Jesteście dosyć spokojni, mimo że jakby wydaje się, jakby to było takie no nieplanowane. I, i właśnie dla niektórych z Was, szczególnie dla panów, chociaż nie, niekoniecznie, wy nie wiecie, czy wy jesteście gotowi na to po prostu, żeby, żeby stać się rodzicem, tak? Natomiast nie podchodzicie do tego negatywnie, tak? Że ja nie, tylko po prostu was to zaskoczyło, nie planowaliście tego w tym sensie. I teraz tak. Wow, słuchajcie. Mm, więc zacznę może od tych, co są w związku. Um, I no wygląda na to, słuchajcie, że będziecie mieć właśnie powód do celebrowania. Um, I, i dla niektórych z Was to właśnie jest ta ciąża. E, lub też po prostu e, jesteście w harmonijnym związku i e, stabilnym i na przykład e, decydujecie się na kolejny krok, e, tak, e, do przodu. Nie wiem, dla niektórych to będzie ślub, e, zaręczyny, zamieszkanie ze sobą razem. E, I jeżeli, jeżeli Wy się spodziewacie dziecka, no to rozglądacie się, prawda, za tym, żeby, no, jak tu teraz dostosować Wasze życie do nowej sytuacji, tak?
Taki piękny dar, słuchajcie, od Boga, tak? Zobaczcie, dwie karty o tym mówią pięknie. I na przykład zastanawiacie się nad większym mieszkaniem albo nad, nie wiem, mężczyźni, żeby zdobyć kolejne źródło zarobkowania, tak? W każdym bądź razie jakby dostosowujecie swoje życie do nowej sytuacji, tak? I jakby i ten takie nowe, stare modele, przepraszam, myślenia muszą odejść w niepamięć, tak? Ponieważ wasze życie się zmienia teraz na no już nieodwracalnie, także trzeba teraz zmienić sposoby myślenia, tak? Już nie ma tylko mnie, ale jestem ja i dziecko, tak? Słuchajcie, i no to jest czytanie takie pełne naprawdę harmonii i miłości. Um, Zobaczcie, nawet jeżeli wy nie, nie jesteście gotowi na to dziecko, to um, tutaj nie, nie będzie po prostu problemu, żeby um, zmienić perspektywę, sposób myślenia i życia, tak? Dostosować wszystko, bo um, z otwartymi rękoma, tak, przyjmiecie ten dar, e, słuchajcie, nawet jeżeli was zaskoczył, tak? E, I jeżeli chodzi o, e, o osoby, które nie są w związku, no to jest ogromna szansa, słuchajcie, żeby poznać kogoś. Um, ktoś, um, to może dla niektórych to będzie ktoś, słuchajcie, młodszy od was. Mhm. Um, to będzie coś takiego niewinnego, może być, zacząć się niewinnie bardzo, natomiast jest duży potencjał, słuchajcie, żeby to stało się coś, przekształciło się w coś stałego, stabilnego. Um, Ta karta mówi właśnie o takim stabilnym, słuchajcie, harmonijnym związku. Macie miłość. I jeżeli jesteście um, właśnie singlami, to ech, ponieważ ja odbieram taką strasznie, spo... już to mówiłam, strasznie, nie strasznie, tylko cudownie spo... spokojną energię. Um, Dla niektórych z Was Wy zrobiliście ogromną pracę, jeżeli chodzi o podejście do życia, czyli um, staliście się otwarci, tak przestaliście tak neurotycznie patrzeć w przyszłość i o Boże, co to będzie. E, nie, um, odrzuc- odrzucacie takie um, te wszystkie głosy śmieciowe z tyłu głowy, które e, są negatywne. I e, dzięki temu, że właśnie uczyniliście tę zmianę, słuchajcie, to Wam przyniesie e, no, miłość, e, słuchajcie, obfitość. E, prawda, macie tutaj dwie, trzy, przepraszam, trzy, cztery karty, które mówią o stabilności, miłości, um, o jakichś takich ofertach, e, które na Was spłyną właśnie z, um, od wszechświata, słuchajcie, e, takie prezenciki. E, ja może bym jeszcze wyciągnęła e, trzy karty dla osób, które nie są w związku, właśnie dla singli. Co jeszcze dla singli? Co dla singli? Mhm. Wy, słuchajcie, jesteście naprawdę w dobrym miejscu. Patrzcie, macie um, dwa razy lwa. Macie, słuchajcie, siłę naprawdę. Cokolwiek, um, jakiekolwiek doświadczenia macie za sobą, to was tylko wzmocniło, słuchajcie. Um, Co jeszcze dla singli? Mm. O wow, no słuchajcie, coś, ten, to jest um, karta, która mówi o um, jakimś wydarzeniu, które się, które będzie miało miejsce szybko, tak? Czyli jeżeli ten książę na koniu ma przyjechać, to on, słuchajcie, przyjedzie, także no nic dziwnego, jak wy macie taką energię. Mm. Zobaczcie, wy jesteście z otwartymi ramionami tutaj czekacie, tak? Że tak powiem. Jesteście spokojni. Mm. Super. No nic dziwnego, jak się tak wibruje, to na pewno super rzeczy się przyciąga. Wow, i jeszcze jedną poproszę, jeszcze jedną dla moich singli.
Wow, okej. No dostaniecie coś od wszechświata, słuchajcie, to już do Was idzie. I to będzie związek, który jest um, taki sprawiedliwy na zasadzie um, no partnerski, tak? Nikt um, zdrowy, zdrowy związek, tak, równowaga między otrzymywaniem i, um, i dawaniem, słuchajcie. Czyli ta osoba, tak samo, tyle samo ile wy w serca w to włożycie, to ta osoba też tyle włoży. Wow, słuchajcie, piękne. Nie poddawajcie się, naprawdę, macie siłę, gdzie nawet jeżeli... Um, no wygląda na to, że nie będziecie długo czekać, słuchajcie. Ta karta o tym mówi, no. Wow. Wow, wow, wow. Piękna, słuchajcie, taka bardzo stabilna energia. Stabilna, spokojna, zrównoważona, która Wam um, właśnie przyciąga um, stabilny, stabilnego partnera, stabilny związek, harmonijny związek. No a dla niektórych z Was, którzy się spodziewają dziecka, gratuluję. Um, duża reorganizacja, tak? Będzie, jeśli chodzi o życie, kompletnie się wywróci, ale naprawdę same, same pozytywy tutaj um, widzę i nawet jeżeli mówię tak jak dla tych, którzy nie są gotowi, um, nie, nawet jeżeli nie jesteście gotowi, bo po prostu nie mieliście czasu, żeby nawet się przygotować, może zastanowić się nawet, czy chcecie, tak naprawdę, że tak powiem, przyjmiecie to godnie i szczęście widzę tutaj, naprawdę harmonię i szczęście, słuchajcie, także pięknie. Dziękuję Wam serdecznie i życzę dużo miłości. Pozdrawiam, pa!